Pokażę Pani, jak nadać na nakładkę cień od zewnątrz w CapCut? Pokażę. Zobacz. CapCut nowy projekt i dodałam taki filmik. Czy filmik, czy zdjęcie, nie będzie to w tym przypadku miało znaczenia. Tutaj mamy nałożenie i dodam takiego timelapsa z zachodem słońca. Filmik ten odpowiednio zmniejszę palcami, z narzędzi wybiorę duplikuj i zduplikuję mój filmik z zachodem słońca. Uaktywnię ten pierwszy, z narzędzi wybiorę dopasuj i wszystkie suwaczki odpowiedzialne za jasność w lewą stronę do końca. I zrobiła nam się czarna apla. Przejdę do narzędzia maski i wybiorę prostokąt. Tymi strzałkami ustawiamy wysokość i szerokość, a tą strzałką wtapianie. Wtapianie ustawię w taki sposób, żeby nie było takiego twardego przejścia. W kątach maski wyszły nam takie rogi, ale możemy to łatwo zlikwidować. Trzeba kliknąć tutaj w ustawienia i zaokrąglone kąty. I teraz już tym suwaczkiem ciągniesz tak, żeby się ładnie wszystko wtapiało. Przejdę na kopię filmiku i przeciągnę go pod cień. Mogę odpowiednio regulować warstwę cienia lub filmiku i ustawić w moim projekcie tak, jak chcę. Jak widzisz, ten cień jest dosyć intensywny, ale mogę wybrać narzędzie krycie i zmniejszyć jego intensywność, przesuwając ten suwaczek w lewą stronę. No i w sumie byłoby po temacie, ale na ciemnych elementach filmiku w ogóle nie widać tego cienia. W takim razie zastosujmy obrys. W tym celu posłuży nam narzędzie efekty, efekty wideo i w tym miejscu wpiszę białe obramowanie. I ten drugi. Efekt ten zastosowany jest do wszystkich warstw, więc kliknę w obiekty, a następnie dotknę warstwy, której chcę przypisać efekt. No i w zasadzie znowu po temacie, ale ta ramka jakaś taka, tutaj jakiś czerwony się przykleił, tu jakieś rozmyte, no nie podoba mi się. Ja bym chciała taką całkiem zwykłą ramkę. W tym celu uaktywnię warstwy, jeszcze raz zduplikuję filmik z zachodem słońca, uaktywnię tę część, z narzędzi wybiorę dopasuj i wszystkie suwaczki odpowiedzialne za jasność w prawą stronę, oprócz nasycenia i kontrastu, które lecą w lewo. Teraz trzecią kopię przeciągnę na sam dół, dotknięciem uaktywnię ją, a z narzędzi wybiorę podstawy, skala i odpowiednio zmniejszę. Jak widzisz, u góry i na dole ramka jest grubsza, a po bokach cieńsza. No, ja tak nie chcę. W takim razie uaktywnię warstwę, która tworzy ramkę. Z narzędzi wybiorę maski i zaznaczeniem prostokątnym ustawię jej widoczność. Nakładka już się nam całkiem dobrze odcina od tła, ale jednak cienia w ciemnych partiach filmiku nie widać. No to zróbmy, żeby było widać. W takim razie uaktywnię filmik główny i jego zduplikuję. Z narzędzi wybiorę nałożenie i przeciągnę tę kopię na sam dół mojego projektu. Uaktywnię ją, z narzędzi wybiorę dostosuj, kliknę w jasność i suwakiem przejadę w prawą stronę. To jeszcze raz narzędzie maski, zaznaczenie prostokątne, odpowiednie ustawienie wielkości zaznaczenia i wtapianie. Trzeba jeszcze uporządkować kolejność warstw. Z narzędzi wybiorę warstwy i przeciągnę warstwę cienia nad warstwę tła rozjaśnionego. Nakładka w tym filmiku nie zajmuje całą ścieżkę czasu, dlatego dodałam animację do wszystkich warstw. Początkowe to te do środka, a końcowe na zewnątrz. A efekt końcowy wygląda tak. Daj znać, czy się przydało i baw się dobrze.